Pokażemy sobie, jak rozwiązać takie równanie różniczkowe i pokażemy to sobie obiema metodami, metodą uzmieniania stałej oraz metodą przewidywań. Tak, zaczynamy od tego, tak, że rozwiązujemy równanie jednorodne, czyli prawą stronę równania zamiast tego e do x bierzemy po prostu równą 0. Dalej zamiast y' zapisujemy dy przez dx, tak, jako różniczkę, tak, plus 2y to się równa 0. I przekształcamy w ten sposób, żeby ten dx znalazł się po jednej stronie, a wszystkie wyrażenia z y po drugiej. Czyli mamy dy przez dx, przenosimy 2y, przemnażamy przez dx i jednocześnie sobie podzielimy od razu przez y i dostajemy dy przez y, a z drugiej strony minus 2 dx. W tym momencie, skoro mamy już rozdzielone zmienne, możemy scałkować obydwie strony, tak? Czyli mamy całkę z 1 przez y dy, tak? A to jest po prostu logarytm z y. I z drugiej strony mamy całkę minus 2dx, czyli minus 2x plus c. W związku z tym, że my będziemy jeszcze przekształcać to równanie, żeby dostać y to się równa w tej postaci jawnej, dobrze jest tą stałą c zapisywać po zmiennej x. Teraz korzystając z definicji logarytmu mamy tak, logarytm naturalny, czyli przy podstawie z e, mamy e do potęgi minus 2x plus c. Tak, zamieniamy sobie z własności potęg w ten sposób, a ponieważ to wyrażenie tutaj to jest e, czyli stała, c też stała, stała do stałej to też jest jakaś liczba stała, więc zamiast tego e do c możemy po prostu napisać, że jest to jakaś zmienna d. Tą zmienną możemy sobie oznaczyć jak chcemy, może to być d, może to być c z falką, nie ma to mniejszego znaczenia. Ważne tylko, żeby rozróżnić, że to e do c jest inną stałą niż to d, które mamy tutaj. Tak? I teraz rozwiążemy sobie obiema metodami. Tak? Zaczniemy od metody uzmieniania stałej.
Tak, czyli traktujemy naszą stałą d jak funkcję d od x. Skoro tak, to nasz y jest w postaci e do minus 2x razy d od x. Tak? Czyli zamiast tego y tutaj już możemy wstawić e do minus 2x razy dx. Tak? Potrzebujemy jeszcze y', tak? Więc na podstawie tego wyliczonego y tutaj i stosując iloczyn, pochodną na iloczyn, dostajemy pochodną e do minus 2x pochodna to jest minus 2 e do minus 2x razy d od x. Dodać, tak, tu mamy pochodną z funkcji złożonej i dodać teraz na odwrót e do minus x bez pochodnej i pochodna z funkcji d. Tak, jak już mamy y', a wcześniej wyznaczyliśmy y, wstawiamy tutaj do naszego równania. Ja to równanie oznaczę przez gwiazdkę. Tak, czyli dostajemy dalej y', czyli w naszym przykładzie minus 2e do minus 2x razy d prim razy d dodać e do minus 2x razy d prim. Tak, to jest cały nasz y prim i jeszcze mamy dodać plus 2y, czyli robimy plus, tak, ja tutaj pogrubię, żeby było wiadomo, plus 2 razy y, a y to jest e do minus 2x razy d od x. Tak, i z drugiej strony ma być to równe e do x. Tak. I teraz redukujemy, co się da. Tak, zauważmy, że tu i tu mamy te same wyrażenia z przeciwnym znakiem, czyli dostajemy e do minus 2x razy d' od x to się równa e do x. Jak sobie podzielimy przez e do minus 2x, dostajemy d' To się równa e, tu zdziałaj na potęgach, skoro mamy iloraz, no to potęgi odejmujemy x minus minus 2x, czyli e do 3x. Tak? I tutaj skoro d' jest taką funkcją, no to liczymy z tego całkę. Sama funkcja d. Tak, tutaj już całkę z e do liczba razy x liczyliśmy, czyli to jest 1 trzecia e do 3x. I tu jeszcze dodajemy jakąś nową zmienną, nową stałą, na przykład e. Tak, więc teraz to wyliczone d wstawiamy sobie do naszego równania, które mieliśmy na początku. I rozwiązanie końcowe y to się równa e do minus 2x razy i teraz zamiast d wpisujemy to, co wyliczyliśmy, czyli 1 trzecia e do 3x plus jakaś nowa stała, którą wyliczyliśmy. I tak wygląda metoda uzmienniania stałej i rozwiązanie końcowe e do minus 2x razy to d, które przed chwilą wyliczyliśmy.